Witajcie na moim kanale. E, ja jestem Krawiec Podcast, a ze mną jest...
Quan. Jako D J Sandal.
Dokładnie. Dokładnie. Cześć e, Quan, cześć D J Sandal. E, jak się czujesz z tym, że dostałeś zaproszenie?
Ja dostałem zaproszenie od właśnie Bartka Krawczyka. Jest to dla mnie bardzo zaszczyt, jako pierwszy gość na tym kanale. No i też się nie dziwię, bo jestem D J Sandal.
No oczywiście, no.
Też jestem jednym, jednym z, z ludzi, którzy stworzyło ten kanał, więc
To prawda. E, warto zaznaczyć, że ten kanał był kiedyś twój. Zgadza się? E,
dokładnie.
kiedy ty ostatni... Ile ty tam filmów wypuściłeś? Dwa filmy wypuściłeś, co nie?
Tak, dwa filmy.
Dwa filmy po dwie minuty. No dobrze, no to w takim razie nam powiedz, co robiłeś na tym kanale? Co było takiego interesującego?
Chciałbym też powiedzieć, że suma, jakby te wyświetlenia to było jakby ponad dziewięćset, więc to jest trochę dużo. Nie wiem, chciałem się troszeczkę pochwalić, ale
No jak na start, na pewno. No dobra. To powiedz nam, co robiłeś na tym kanale w takim razie?
na tym kanale szczególnie beatboxowałem, takie głupie filmiki, trochę cringe'owe, ale no, wesoło było.
<laughs>
No, z kolegami.
No na pewno było wesoło.
Nie no, czasami to czułem, że wpadłem w depresję, jak ludzie <laughs> reagowali na, na takie coś.
<laughs>
No nie, ale wszystko było w porządku.
No ale fajna przygoda na pewno była. Dobrze, no to w takim razie powiedz nam, skąd się wziął ten zapał do beatboxowania, jak zaczął, kiedy zacząłeś beatboxować, dlaczego?
To chyba było dwa lata temu. Bardzo się interesowałem muzyką. Oczywiście y, takie muzyki, które jakby takie melodie i tak dalej.
Mhm.
I bardzo był, czułem się w, w muzyce, więc dlatego chciałem zostać beatboxerem.
Okej. Dobra. A od czego się dowiedziałeś w ogóle o beatboxie? Czy to, to było coś, co pokazał ci ktoś z rodziny? Czy to bardziej zobaczyłeś na YouTubie jakimś? Czy zobaczyłeś jakiegoś, nie wiem, sławne, sławnego beatboxera i, i, i pomyślałeś, że chcesz to robić?
Nie, nie, właśnie yy, no oglądałem sobie jakieś tam filmiki na YouTubie, no i widziałem, yy, no widziałem, jak ludzie beatboxowali.
Mhm.
Zaczynałem się, yy, jakby, no, oczywiście na początku próbowałem, no i No jak Hong mówił, jakbym jadł widelec.
<laughs>
Ale, ale teraz mi idzie bardzo okej.
Yy, Dla widzów tylko poinformujemy, Hong to nasz yy, wierny, wspaniały przyjaciel i razem we trzej założyliśmy ten kanał. E, Głównym naszym mm, prowadzącym ten kanał, czyli właśnie e, główną postacią tego kanału był oczywiście e, Quan, który beatboxował, a my, e, ja z Hongiem, e, byliśmy na zapleczu i, e, i montowaliśmy materiał i promowaliśmy.
Ale Bartosz, że Bartek podzieli nam się, jak zyski i tam wszystko były podzielone w tym, w tej grupie.
<laughs> Nie, no to jest... E, mieliśmy oczywiście plany na przyszłość, ale e, Quan stracił zapał do beatboxowania i, i, i obraził się po prostu na nas i nie chciał beatboxować. A właśnie, Quan, to może być kolejne pytanie dla ciebie. Dlaczego przestałeś? Dlaczego?
Przez... Hmm, czy, nie wiem. Mimo że dużo lajków, dużo wyświetleń, ale no okej, no może dwieście wyświetleń to jest dzięki mi. Oglądałem sobie parę godzin.
<laughs>
Nie wiem dlaczego.
No.
No pewnie miałem coś innego do roboty.
Okej, czyli po prostu znudziło ci się, nie chciało ci się?
No i od tamtego momentu znudziło mi się. I od tamtego momentu już nie pracuję.
Znudziło ci się. No i zrozumiałe, no. Yy, no dobra.
No i,
A skąd...
i też przez Honga. <laughs> Przez Honga. Wszystko przez niego.
<laughs> Dobra, a teraz powiedz mi, skąd w ogóle wziął się pomysł na yy, kanał D J Sandal? Bo coś słyszałem, że to jest dość ciekawa historia.
Owszem, jest to bardzo długa historia.
Śmiało opowiadaj, mamy czas.
Okej, no to pewnego dnia w szkole zorganizowano taki dzień y, y, muzyki. Parę tam gości przychodzili do szkoły, y, był tam koncert. Szczególnie tam rapowali. No, siedziałem tam y, w, na, po, na podłodze, na, tam w dużej sali gimnastycznej. Y, to robili te rapy. Potem, po tym Znienacka ym, no, po, poprosili dwóch uczestnik, uczestników do beatboxowania. No to pierwszy, taki z siódmej klasy, ym, no, podniósł rękę i tam beatboxował. Ja, no, tak średnio, nie chciało mi się tam stać i tak w całej szkole beatboxować. Nie, nie byłem pewny siebie i tak to wszystko. Okej, więc...
No dobra, rozumiem.
A, ale, kole, ale potem później koledzy jakby wzięli moją rękę i do góry podnieśli, dlatego musiałem stać.
Czyli można powiedzieć, że to dzięki kolegom pokazałeś się w ogóle w internecie.
Ym, no tak, można by tak powiedzieć, ale to też y, całkowicie to był mój wybór. Tak.
Okej, rozumiem.
Mhm.
Czy rozumiem, że beatboxowałeś przed całą szkołą?
Przez całą szkołą.
Tak. I jakie były wrażenia? Jak myślisz, jakie były wrażenia tych yy, widzów, jeśli można to tak nazwać, po twoim występie?
W moim występie oczywiście. Okej. Może powiemy o y, występie tego kolesia z siódmej, okej?
Dobrze, śmiało.
Dobra, to po, po występie tego z siódmej wszyscy klaskali z radości. Ale po moim występie to nagła cisza.
<laughs>
Taka cisza.
Aż tak się zachwycili?
Nie, nie. Wtedy w, mo- w mojej głowie jakby nie, widzia, nie, nie wiedziałem, co, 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 co robić. No trochę było to smutne, jak ym, wszyscy się patrzyli na mnie i była taka cisza. Nie, ale ym, no, czułem się trochę źle. Może moi koledzy klaskali, ale szkoła to była cisza.
Rozumiem. Eee, no dobra, mimo wszystko założyłeś kanał. Był to twój pomysł, twoja inicjatywa. Pomyślałeś, kurczę, nieźle mi to idzie, założę kanał. Czy może jednak jakiś kolega do ciebie podszedł i ej mordo, może założysz kanał, bo w sumie dobrze ci to idzie, wybijemy się na tobie.
Kanał. Przyczyną y, tworzenia tego kanału jest y, przede wszystkim y, no, chęci Bartka do, do zarabiania pieniędzy. Tak, Bartosz?
Daleko było do zarabiania, ale po części można powiedzieć, że, że tak było.
Oczywiście, ale, ale no tak, tak. I też Hong, który tam edytował i tak dalej.
Dokładnie. No dobra. A myślałeś kiedyś o powrocie na YouTube?
Powrót na YouTube? Nie, nie interesuje mnie takie rzeczy.
No ale teraz wracasz na YouTube.
Dobra, ale no tylko jeden odcinek. No, no może jeśli mnie zaprosisz jeszcze raz yy, na twój kanał, to będzie mi bardzo miło.
No dobrze, rozpatrzę taką, yy, taką opcję. Myślę, że, yy, że na pewno kiedyś jeszcze się spotkamy yy, na tym kanale. A teraz chyba najciekawsza część tego podcastu, czyli skąd w ogóle wzięła się nazwa D J Sandal. Za tym kryje się też ciekawa historia.
Tak, to jak wszyscy wiecie, D J Sandal to jest y, moje imię jako beatboxer. No, no D J to jest, y, no, bym powiedzieć, jak już wszyscy wiecie, wiecie, że D J to jest taki jakby muzyk, który y, no, gra, gra w muzykę.
Miksuje muzykę, można powiedzieć.
Dokładnie. A Sandal, no to jak pamiętacie ten koncert w szkole, nosiłem y, no, sandały. Tak, y, zamiast buty to nosiłem sandały, tak w szkole.
To prawda, nosiłeś w szkole sandały.
No, to był, to był, to był bardzo taki obciach. No nie miałem buty, zapomniałem, dlatego musiałem nosić te.
No i nosiłeś ze skarpetkami sandały. I z tego co pamiętam, twoim uzasadnieniem było, że jest ci zimno. Tak było?
Było zimno, tak, y, to prawda.
I nosiłeś skarpety z sandałami. Nie wstydziłeś się tego?
Coś, no wstydziłem się, ale nie miałem innego wyboru, no. Przecież nie chciałem y, na scenę pójść, a wy do tego zostałem zmuszony przez was. Y, to nie było planowane, to po prostu wszystko tak stało się y, znienacka.
<laughs> Mimo wszystko pokazałeś się yy, i to jeszcze w sandałach i skarpetkach przed całą szkołą zabeatboxowałeś. Ja szczerze nie miałbym odwagi na takie coś, więc dla ciebie brawa za to.
E, więc i to pokazuje też trochę, że masz większy dystans do siebie.
Dziękuję.
Dobrze, no to y, skoro już wiemy szczegóły o kanale, to może wspomnisz tam coś o twoim prywatnym życiu, co teraz robisz, czy robisz coś ciekawego podczas tej kwarantanny, czy, czy jednak siedzisz po prostu jak każdy yy, przed komputerem, odwalasz lekcje i, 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 i tak leci całe twoje życie.
Mhm. Mm. Moje życie, no też tak jak u was, no też y, no, używam komputer, no, siedzę przed nim co chyba codziennie parę godzin, no bo też y, teraz jest, są kwarantanna, lekcja online. Ym, często też gram na komputerze, ym, różne gry.
No dobra, Quan, to myślę, że obgadaliśmy już wszystko. E, dziękuję bardzo, że przyjąłeś zaproszenie i cieszę się niezmiernie, że mogłem z tobą pogadać.
Mhm.
E, no i co? E, dajcie łapkę w górę, jak wam się podobało. Koniecznie zostawcie subskrypcję, żeby nie ominąć kolejnych filmów. E, piszcie w komentarzach oczywiście, e, kogo chcielibyście zaprosić. E, kogo w sensie ja miałbym zaprosić e, na kolejny odcinek. I wraz z tym daj, dawajcie pytania do tej osoby, które mógłbym ewentualnie zadać. No i co? Dzięki wielkie za oglądanie. Quan, chciałbyś jeszcze kogoś pozdrowić? Coś powiedzieć od siebie?
Ym, no jest mi bardzo wesoło jako pierwszy gość na tym kanale. No, ym, oczywiście żartowałem, jak mówiłem, że, y, że m- musiałem być pierwszym gościem na tym, więc to był tylko żart, więc y, dislike'i nie.
<laughs>
Nie dawajcie tutaj dislike'ów.
Mam nadzieję, że kanał będzie miał długą przyszłość, a ty ją rozpoczynasz.
Ym,
No i co? Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!